Dane są trzy koła, nierówności opisujące te koła i cztery podpunkty, w każdym jest punkt i mam sprawdzić, do których z tych kół należy punkt P. Najpierw zrobię tutaj pierwszy okrąg dla wszystkich czterech punktów i to będę robił graficznie, czyli po prostu narysuję to koło w układzie współrzędnych i będę sprawdzał, który z tych punktów do tego koła należy. Środek jest 0, 0 i promień jest 4. A następnie będę robił algebraicznie, czyli będę liczył, które z tych punktów spełniają te nierówności. Czyli rysuję środek 0, 0, promień 4 i koło, wykorzystam GeoGebrę i mam okrąg o środku 0, 0 i promieniu 4. No i sprawdzam. Punkt P z podpunktu A ma współrzędne minus 2, 2, no, czyli jak widać punkt należy do pierwszego koła. Teraz punkt drugi, czyli tutaj mogę napisać tak. Punkt drugi ma współrzędne 2 i 1, czyli tak. Punkt C ma współrzędne 2 i minus 1, czyli tak. I punkt C ma współrzędne 4, minus 4 i punkt P z podpunktu D nie należy do tego koła. To jest zrobione graficznie, czyli rysuję i sprawdzam, jak to wygląda na rysunku. Teraz algebraicznie podpunkt A, no to muszę sprawdzić, po prostu podstawiam. Jeżeli ta nierówność będzie spełniona, to tak, należy, jeżeli nie spełniona, to nie. Czyli podpunkt A podstawiam punkt P do koła K1, czyli tak, za x minus 2 do kwadratu plus 2 do kwadratu jest mniejsze lub równe od 16, czyli 4 plus 4 jest mniejsze lub równe od 16. Jest to prawda, czyli tak, punkt należy do koła. Teraz koło drugie, minus 2 minus 2 do kwadratu plus 2 do kwadratu mniejsze równe 4, czyli minus 4 do kwadratu to jest 16, dodać 4 mniejsze lub równe od 4, to oczywiście nie jest prawda, czyli punkt nie należy. Koło K3, minus 2 minus 2 do kwadratu 2 plus 3 do kwadratu mniejsze równe 9, czyli 16 dodać 25 mniejsze równe 9 również nie należy. Teraz punkt B, czyli współrzędne 2, 1. Podstawiam do koła pierwszego. To jest 2 do kwadratu plus 1 do kwadratu mniejsze równe 16, 4 plus 1 mniejsze równe 16. Jest to prawda, czyli tak. Koło drugie, punkt jest 2, 1, czyli 2 minus 2 do kwadratu plus 1 do kwadratu mniejsze równe 4, czyli 0 plus 1 mniejsze równe 4. To jest oczywiście prawda, czyli tak. I koło trzecie, czyli 2 minus 2 do kwadratu, 2 plus, nie 2, tylko 1 plus 3 do kwadratu mniejsze równe 9, czyli 0 plus 16 mniejsze równe 9 i oczywiście nie. Podpunkt C, koło pierwsze, 2 minus 1, czyli 2 do kwadratu plus 1 do kwadratu mniejsze równe 16, czyli 4 plus 1. To oczywiście tak. Koło drugie, 2 minus 2 do kwadratu plus minus 1 do kwadratu mniejsze lub równe 4, czyli 0 plus 1 mniejsze równe 4, czyli tak. I punkt trzeci, około trzecie, czyli 2 minus 2 do kwadratu minus 1 plus 3 do kwadratu mniejsze równe 9. To jest 0 plus 4 mniejsze równe 9. Tak, czyli w tym przypadku wszystkie trzy punkty należą, ten punkt należy do wszystkich trzech kół. I czwarte, 4 minus 4, czyli 4 do kwadratu minus 4 do kwadratu mniejsze równe 16, czyli 16 plus 16 mniejsze równe 16 nie należy. K2, 4 minus 2 do kwadratu minus 4 do kwadratu mniejsze równe 4, 2 do kwadratu, czyli 4, 16 mniejsze równe 4, czyli nie należy. I koło trzecie, 4 odjąć 2 do kwadratu minus 4 plus 3 do kwadratu mniejsze równe 9, czyli tutaj jest 2 do kwadratu, czyli 4, 1 do kwadratu, czyli 1, 5 mniejsze równe 9 to jest prawda, mniejsze lub równe 9 to jest prawda, czyli tak.